Kiedy ostatnio pomyślałeś, o tego się nie spodziewałem, miałem 22 lata i pracowałem w małej kawiarni z dziewczyną o imieniu Kasia. Miła, cicha, trochę zamknięta w sobie, ale non-stop narzekała na swoją współlokatorkę, że znowu zjadła jej jedzenie, że przestawia jej rzeczy, zostawia bałagan w kuchni. Zjadła moje resztki pizzy, mówiła wkurzona. I znowu zużyła cały szampon. Na początku to brzmiało jak typowe współlokatorskie dramy. Słuchałem, kiwałem głową, współczułem. Ale z czasem te opowieści robiły się coraz dziwniejsze. Kasia mówiła, że jej płatki zniknęły w połowie z pudełka, albo że szczoteczka do zębów była po drugiej stronie zlewu. Ola na pewno jej używała. Obrzydliwe. Zaczęło mi się to wszystko wydawać trochę niepokojące. Kasia wyglądała coraz gorzej. Podkrążone oczy, chuda, nerwowo sprawdzała telefon. Pokazywała mi długie wiadomości, które wysyłała do tej Oli, pełne pretensji i zarzutów. Ola w odpowiedzi pisała tylko: co? O czym ty mówisz? Ona mnie robi w balona, mówiła Kasia. Udaje niewinną, ale wie dokładnie, co robi. Twierdziła, że Ola specjalnie chce ją wyprowadzić z równowagi. Ona się bawi moją głową, szepnęła kiedyś podczas przerwy. Chce, żebym się wyprowadziła, wtedy będzie miała mieszkanie dla siebie. Zaproponowałem, żeby się wyniosła albo znalazła inną współlokatorkę. Kasia tylko pokręciła głową. Nie mogę zerwać umowy. Ola o tym wie i robi to celowo. Z czasem było coraz gorzej. Ola rzekomo korzystała z jej konta na Netflixie. Kraść miała jej listy, a nawet przestawiać meble. Wczoraj wróciłam z pracy, a kanapa stała w drugą stronę. Powiedziała śmiertelnie poważnie. Kto tak robi? Szefowa też zaczęła się niepokoić. Kasia bywała rozkojarzona. Co chwilę pisała SMS-y. Znikała z telefonu na zapleczu. Znowu wszystkiego się wypiera, tłumaczyła. Zauważyłem wtedy, że jej opowieści nie trzymają się kupy. Raz mówiła, że Ola pracuje w nocy, a potem narzekała, że hałasuje w dzień. Twierdziła, że jest bałaganiarą, a zaraz potem, że obsesyjnie czyści jej rzeczy. W końcu zaczęła opuszczać zmiany. Dzwoniła z płaczem, że Ola schowała jej strój do pracy, albo że zepsuła jej budzik. Ona chce, żebym została zwolniona. Wtedy nie będę miała za co płacić czynszu, szlochała przez telefon. To wszystko trwało miesiącami. Kasia pokazywała mi dowody. Puste opakowania, ubrania nie na swoim miejscu, dziwnie poustawiane talerze. Pewnego dnia zadzwoniła, że jest chora. Następnego też jej nie było. Trzeciego dnia szefowa się zaniepokoiła i poprosiła mnie, żebym sprawdził, co się dzieje. Mieszkałem niedaleko, więc poszedłem. Pukałem, cisza. Zadzwoniliśmy do właściciela mieszkania. Otworzył drzwi. W środku pusto. Nie, trochę pusto. Kompletnie. Zero mebli, zero rzeczy osobistych. Jakby nikt tam nie mieszkał od lat. Zadzwoniłem do szefowej, ona skontaktowała się z osobą z kontaktu awaryjnego, siostrą Kasi. I wtedy wszystko wyszło na jaw. Kasia od 8 miesięcy mieszkała w aucie. Adres, który podała w pracy, należał do opuszczonego mieszkania, do którego się czasem zakradała. Żadnej Oli nigdy nie było. Zmyślała tę historię, bo wstydziła się, że jest bezdomna. Zaczęła zapominać, że sama zjadła jedzenie. Przestawiała rzeczy i nie pamiętała. Stres i głód robiły swoje. Żeby nie musieć się tłumaczyć, stworzyła całą fikcyjną historię. Z mieszkaniem, z fikcyjną współlokatorką, z konfliktem, który w rzeczywistości nie istniał.